Witajcie! W ten szczególny czas pełne mocy przybywają do Was z taką świąteczną opowieścią. Kochani, zupełnie inaczej niż zazwyczaj. Nagrywam zupełnie bez żadnego skryptu, więc nie wiem nawet, ile potrwa to nagranie. Niemniej jednak chciałabym Wam opowiedzieć pewną historię. Ponad dwa lata temu ja, Karola, spotkałam na swojej drodze Jagodę. Zaprzyjaźniłyśmy się mocno i poznałyśmy bardzo dogłębnie. Wyszło na to, że obie mamy ogromne marzenie. Ja jestem z zawodu pielęgniarką, ona fizjoterapeutą. Mamy bardzo szerokie horyzont patrzenia na człowieka. Patrzymy na człowieka bardzo holistycznie. Jedna i druga stawia mocny nacisk na emocje, na przepropa... <laughs> I będzie właśnie bez y, obróbki. Każda z nas mocny nacisk kładzie na przepracowywanie wielu rzeczy. I kiedy ma się już taki spokój, i kiedy ma się już taki porządek w sobie, ze swoimi sprawami, wtedy można zająć się pomocą innym. I słuchajcie, ponad dwa lata temu każda z nas zupełnie niezależnie, bo nie rozmawiałyśmy o tym wcześniej, bardzo mocno marzyła o tym, żeby powstało miejsce, właśnie takie miejsce pełne mocy i żeby do takiego miejsca mogły zgłaszać się osoby, które mają trochę inny pogląd na swoje zdrowie, na swoje życie niż to takie klasyczne, zachodnie, związane z medycyną akademicką, z takim szybkim tempem życia, bez zwracania uwagi na swoje wnętrze. W międzyczasie pojawiła się szansa i okazja, żeby stworzyć tego typu miejsce. Ta szansa i okazja przeszła, <laughs> pojawiła się następna, później kolejna. Część yy, pracy, część zadań już została zrobiona, potem znowu okazało się, że gdzieś tam coś zadziało się takiego, że, że nie doszło to do skutku. No i słuchajcie, marzenia nie spełniają się same z siebie. Siedzenie na kanapie i marzenie o tym, żeby coś się zadziało, czyli takie czekanie z założonymi rękami na zasadzie ja tak bardzo tego pragnę, w związku z tym to na pewno się uda, przecież cały wszechświat mnie wspiera. Tak, wspiera cię jak najbardziej. Natomiast jeżeli nie dasz czegoś od siebie, jeżeli nie wykonasz pewnego rodzaju pracy, możemy nie nazywać tego pracą, żeby część osób tutaj się nie oburzyła, bo na pewno się takie znajdą, że, że to jest schemat, że bez pracy nie ma kołaczy. Natomiast jeżeli nie wykonasz jakiś, jakiegoś ruchu w stronę tego swojego marzenia, to ono dalej będzie gdzieś tam na horyzoncie, bo ono już istnieje. Natomiast będzie poza twoim zasięgiem. Okazało się, że wykonałyśmy tych ruchów naprawdę sporo. Najpierw zupełnie w głowie powstał pomysł, powstał projekt. Ci, którzy obserwują nas od dłuższego czasu, na pewno zauważyli, że jedna i druga mówiła na temat pełnych mocy jako o projekcie, oprócz swoich codziennych zadań. Przez długi czas ym, pracowałyśmy zdalnie, pracowałyśmy online, ym, jakby próbując to godzić w jakiś sposób ze swoimi zadaniami codziennymi. No i uwaga, jeśli znajdę, to tutaj wstawię jakieś werble, jeśli nie, to proszę wyobraźcie sobie, że właśnie teraz tu, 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 werble i, i muzyka taka podnosząca emocje. I drodzy moi kochani słuchacze, drodzy oglądacze Facebookowi i wszyscy ludzie, którzy trzymali za nas kciuki od dłuższego czasu. Wszem i wobec przedstawiamy pełne mocy już nie jako projekt, już nie jako pomysł na gabinet naturoterapii, ale jako fizyczne miejsce. Zmaterializowałyśmy nasze marzenie. Doprowadziłyśmy do tego, że miejsce jest, istnieje, jest materialne, posiada drzwi, ściany, okna, nie posiada ogrzewania, takiego jak chciałybyśmy, ale to jeszcze sobie wszystko wymyślimy. Generalnie takie miejsce jest, ono powstało. Ten okres jest dla nas bardzo gorący, bo przenosimy się, przenosimy się do innego miasta. Nie będę jeszcze zdradzać szczegółów, także proszę nie nadstawiać uszu. O tym dowiecie się w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie. Niemniej jednak chciałam Wam powiedzieć naprawdę z głębi mojego serca, że warto marzyć. Kiedyś jako podlotek, taka nastolatka, która jeszcze ma fiu bździuch w głowie, nie wie, którędy iść, nie wie, czego chce od życia. Pamiętam, że mm, czytałam Alchemika Paulo Coelho. Czytałam go dlatego, że wszyscy go wtedy czytali. W ogóle była moda na tego autora książek. Natomiast y, pamiętam, że było tam spora taka część rozmowy ze wszechświatem. I była tam mowa o tym, że jeżeli jesteś na drodze swojego serca, że jeżeli jesteś w tym miejscu, w którym powinieneś, w którym powinnaś być, to cały wszechświat cię wspiera. Mówiono tam również o języku wszechświata, którym ten wszechświat do ciebie mówi. I to są właśnie te wszystkie znaki, to są te różne zbiegi okoliczności, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, to są te okazje, które nadarzają się gdzieś w okolicy i trzeba po nie po prostu wyciągnąć ręce, trzeba je hapsnąć, trzeba je złapać, a kiedy już się je trzyma w garści, to ich nie wypuszczać. Trzeba kuć żelazo póki gorące, biznes lubi pośpiech.
Musicie wiedzieć, że jeżeli spływa na kogoś olśnienie, jeżeli wpada mu do głowy jakiś pomysł, to jest wysoce prawdopodobne, że wpadł do głowy nie tylko jednej osobie. Na to już jest setki przykładów. Jednym z nich jest fakt, że dwie kobiety, które były, mieszkają w zupełnie różnych częściach globu całego świata, wpadły na pomysł napisania książki. Jedna ten pomysł zaniechała, a drugi tą książkę, druga tą książkę napisała. Mało tego, okazało się, że na okładce tej książki jest dokładnie to <laughs> samo, co ta pierwsza sobie wymyśliła w głowie, że powinno być. Panie się spotkały, wymieniają korespondencję na ten temat, zaprzyjaźniły się, chociaż początek był szorstki, jest na ten temat jakiś film. Nie pamiętam kompletnie tytułu, ale wiem, że jest to y, sytuacja rzeczywista i mi również w życiu nieraz zdarzyło się tak, że ja o czymś pomyślałam, że fajnie byłoby coś zrobić, jednak nie wyciągnęłam ręki po to marzenie i okazało się, że zrealizował je ktoś inny. I dobrze, bo, bo być może faktycznie, jeśli ja tej ręki nie wyciągnęłam, to, to nie było to dla mnie na tamten moment. W każdym razie gorące, gorące podziękowania tutaj, przy tym świątecznym stole, razem z choinką za plecami, z tymi wszystkimi elementami świątecznymi, takimi uroczystymi, żeby tak podnieść tą sytuację. Chciałyśmy i ja, Karola, i Jagoda serdecznie podziękować tym wszystkim osobom, które wiedziały o naszych planach, które wiedziały o naszych staraniach, które wiedziały o tych wszystkich potknięciach i o tych różnych sytuacjach, które działy się po drodze. Tym osobom za to, że trzymały kciuki, za to, że wspierały, za to, że dzwoniły, pytały, słuchały czasami naszych gorzkich żali na, na jakieś tematy. Tym osobom serdecznie dziękujemy. Kochani, wsparcie w takiej sytuacji to jest jak wiatr w skrzydła. Taki, który pomaga wzbić się do tego lotu. A kiedy człowiek spada na ziemię, jakiś tam lekko poturbowany, to jest jak balsam. Taki balsam, który działa na te wszystkie otarcia, złamania, poobijania, jak kompres miłości. Chciałyśmy również serdecznie podziękować osobom, które były w naszych życiach, w życiu jednej i w życiu drugiej oraz w naszym życiu wspólnym, tutaj na, w, w zakresie działania pełnych mocy. Dziękujemy, że byliście i dziękujemy, że sobie już poszliście. Kochani, takie osoby też są niezwykle ważne. Każdą osobę, którą spotykamy na naszej ścieżce życiowej, ta osoba jest po coś. Prawdopodobnie po to, żeby nas czegoś nauczyć, żeby nas zbliżyć do siebie, żeby jakieś doświadczenia niekoniecznie przyjemne, ale faktycznie później okazały się wznoszące i takie pozwalające, że faktycznie machamy tymi skrzydłami coraz mocniej i wzbijamy się do lotu, nawet stojąc na ziemi. Serdecznie dziękujemy również osobom, które nam bruździły, które rzucały te kłody pod nogi. Dzięki Wam Nauczyłyśmy się takiej gimnastyki. <laughs> Tego, że nawet jeżeli spada na ciebie coś niespodziewanego, to możesz się troszeczkę uchylić, możesz gdzieś spróbować zrobić jakiś delikatny albo zupełnie większy ruch, żeby ominąć jakąś trudną sytuację, albo żeby coś, co na ciebie spada, nie przygniotło cię zupełnie, ewentualnie gdzieś tam walnęło trochę w głowę, poboli chwilę i przestanie. Kochani moi, generalnie rzecz biorąc, ja jestem wzruszona, zakochana w życiu i bardzo taka radosna od dłuższego czasu. Wiele się pozmieniało, wiele rzeczy umarło, przeszło, odkleiło się, odpadło, znikło. Wiele rzeczy pojawia się z dużym tempem, dlatego że zrobiło się miejsce na nowe. Chciałyśmy, ja i Jagoda razem powiedzieć Wam jeszcze jedna kwestia. No, raczej mówię ja, bo ja to bardzo lubię po prostu. Jagoda jest osobą, która raczej działa. W związku z tym ona działa, że tak powiem, fizycznie, materialnie i nie za bardzo, nawet nie lubi za bardzo swojego głosu. W związku z tym nagrywam się raczej ja, bo ja to po prostu bardzo lubię. Aczkolwiek ja, mówiąc, wielokroć mówię tak naprawdę w naszym imieniu, czyli tych dwóch połówek pełnych mocy. Chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli macie oczywiście ochotę, bo to będzie również nagranie na YouTubie, jeśli macie oczywiście ochotę, zapraszam Was, żebyście zaglądali na nasze konto na Facebooku, bo tam będzie się pojawiał cały zespół, bo nie jesteśmy same. Będziemy Wam przedstawiać zakres naszych działań, chociaż tam w większości już wiecie, że tak powiem, z czym to się je, o co chodzi w tej całej naturoterapii. Natomiast będą również niespodzianki, <laughs> będą konkursy, będą nowości. Chcemy tak naprawdę nieść ten kaganek oświaty, jeżeli chodzi o, o naturoterapię, bo obie bardzo mocno wierzymy w to, że nie tylko zastrzyk, nie tylko tabletka i nie tylko zabieg operacyjny jest w stanie pomóc. Oczywiście w ostateczności nie należy się gdzieś tam krępować i wziąć sobie tabletkę przeciwbólową, na przykład jak już ból jest nie do zniesienia. Niemniej jednak yy, wiemy, że można pomóc w inny sposób i chcemy o tym mówić, chcemy o tym opowiadać. Jeśli wy, kochani nasi słuchający na ten moment, czy jesteście z naszego bliskiego otoczenia, takiej rzeczywistości namacalnej, naszego miasta, miejsc, z których pochodzimy, jeżeli kompletnie nas nie znacie, ale mm, słuchacie, albo lubicie, albo jest to dla was ciekawe i chcielibyście więcej, bardzo was prosimy, pomóżcie nam. Pomóżcie nam rozdmuchać trochę naszą energię, dmuchnijcie nam również w skrzydła, żebyśmy wzbiły się jeszcze wyżej do tego lotu. Więc jeśli macie taką możliwość, polubiajcie, udostępniajcie, mówcie na ten temat innym osobom.
Chcemy, żeby wiedza, którą udostępniamy, tak naprawdę sięgała bardzo ogromnej rzeszy ludzi. Już teraz zdarza się, że jakieś nagranie na przykład ogląda osiem tysięcy osób, ogląda tysiąc osób. Nas to bardzo cieszy. Natomiast chciałybyśmy, żeby te zasięgi były większe i w związku z tym prosimy Was o pomoc. Jestem tak nakręcona, że czuję, że za chwilę eksploduję. Z tej radości i z tego, z tej niemożności doczekania się tak naprawdę, bo to teraz, wiecie, remont, yy, yy, przeprowadzka, wsadzanie mebli, wsadzanie sprzętu. W związku z tym dużo pracy przed nami. Na razie wiadomo, obżarstwo i lenistwo świąteczne, ale to też jest potrzebne, żeby tej energii, tej mocy nabrać. Co mam mogę powiedzieć na zakończenie? Chciałabym, żeby to miało początek, środek i koniec, ale wydaje mi się, że moja energia dzisiejsza tak mnie rozpiera, że trudno <laughs> będzie to zrobić. W związku z tym serdecznie Was proszę o dalsze wsparcie. Dziękuję pięknie tym, którzy pomagali, dziękuję tym, którzy byli, nabruździli i odeszli. Dziękuję również tym, którzy rzucali kłody pod nogi ym, i dziękuję, powinnam w pierwszej kolejności tak naprawdę, ale dziękuję nam, czyli dziękuję sobie. I gdyby Jagoda była ze mną, to też by sobie podziękowała. Ja dziękuję jej. Przypuszczam, że ona podziękowałaby mnie, serdecznie byśmy się uściskały, bo tak naprawdę to wszystko leży w głowie. Jeżeli sobie w głowie postanowisz, że coś się uda, że yy, choćby skały kupkały, żeby się nie wyrażać brzydko, to faktycznie coś się uda, to to się, kochani, po prostu uda. Natomiast jeżeli zwątpisz w siebie, to miej dookoła siebie osoby, które cię trochę podniosą energetycznie. A jeżeli wmówisz sobie, tak jak na przykład część naszych pacjentów wmawia sobie, że ja już nigdy nie podniosę ręki wyżej niż jakiś tam poziom, bo no bo tam w tym barku coś jest nie tak, to cały czas mówimy, nie wmawiaj sobie, bo sobie wmówisz skutecznie i tak właśnie będzie, ale nie dlatego, że twój bark nie może się unieść, tylko dlatego, że ty jakby ograniczasz ten bark. W związku z tym ostatnio często jakby namawiam osoby, które zgłaszają się do nas gdzieś tam po pomoc, żeby mówić o sobie, że jestem nieograniczenie albo jestem bezgranicznie zdrowy, zdrowa. My jesteśmy bezgranicznie pełne mocy, po prostu. Rozwalamy system, działamy z ogromnym impetem, z ogromną parą. Wierzymy, że ten rok będzie dla nas naprawdę przełomowy, że wyskoczymy pod niebiosa. Mam nadzieję, że polecicie razem z nami, że widoki z góry będą zapierające dech w piersiach i pamiętajcie, jeszcze raz, mocno, mocno.
Po pierwsze, wszystko siedzi w głowie, a po drugie, marzenia nie spełniają się same z siebie. Je trzeba spełnić, trzeba wyciągnąć rękę po to marzenie i powiedzieć: już jesteś moje. Za momencik, za chwileczkę cię capnę i wszystko będzie dobrze, bo wszystko jest dobrze tak naprawdę. Na ten moment, tu i teraz, nawet jak się kitrasi, nawet jak się pierdzieli. To to też jest po coś. W związku z tym dużo cierpliwości potrzeba, żeby jakby doprowadzić to wszystko do w pełni działania i dużo takiej mocy. Takiej mocy, żeby mieć tą siłę, mieć ten power, żeby przejść do przodu, nawet jak coś jest nie tak. Ja tej mocy mam na ten moment aż nadmiar, Jagoda też, bo latamy na wysokości lamperii przez cały czas, prawie nie jemy, <laughs> mało śpimy, a mamy tyle energii, że szok. W związku z tym rozdajemy, kochani, rozdajemy na prawo i lewo, nam nie ubywa, nam przybywa jeszcze więcej. A jeśli potrzebujecie, jeśli chcecie, jeśli chcecie zmiany, jeśli chcecie wzlecieć wyżej, jeśli chcecie spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy, jeżeli chcecie doprowadzić do pełnej harmonii, do takiego balansu, który pozwoli Wam wrócić do pełni zdrowia, to zapraszamy, bo wiecie co? A mamy już gdzie Was zaprosić i to jest cudne. Trzymajcie się. Pięknie dziękuję, że poświęciliście swój czas na to, żeby mnie posłuchać, mimo że <laughs> być może będzie to trudne do odsłuchania, bo strasznie piszczę, jak mówię. Pięknie Wam dziękuję, życzę smacznego sernika, makowca, <laughs> pierogów, czego tam kto chce, żeby było wszystkiego aż nadmiar, ale w tym pozytywnym oczywiście znaczeniu, żeby tych wszystkich przyjemnych rzeczy, tych prezentów, tego materializmu, który jest nam bardzo potrzebny, żeby jego było aż nadmiar, bo dzięki temu tak naprawdę można wzlecieć bardzo wysoko i wszystko dzieje się jak za dotknięciem magicznej różdżki. I to nie jest ściema. Tak faktycznie się dzieje. Jak chcecie zobaczyć, jak chcecie poznać, jak chcecie zasmakować tego rodzaju działania, to serdecznie Was zapraszamy. I jeszcze raz to powiem, bo już mamy gdzie. Wesołych świąt. Trzymajcie się.